Witam wszystkich, z tej strony Stary Tabacznik, a dzisiaj przyjdzie mi zaszczyt przedstawić Wam oldschoolowego medyka. Oto właśnie on, ale cóż widzimy na pierwszy rzut oka. Literki w języku nie polskim, lecz, lecz czeskim, ale nie martwcie się, moi drodzy, jej zawartość pozostaje nadal niezmienna. A tutaj Wam za chwilę pokazuję kilka innych opakowań, które możecie znaleźć. Tutaj w wydaniu polskim. Powróćmy. Jak sami widzicie, wizualnie bardzo fajnie się prezentuje pudełeczko. O tak. Tutaj jest plastikowe, natomiast tu wieko mamy metalowe. Ale ma jeden ogromny mankament. Jest ono strasznie mało szczelne, poprzez co umyka nam w niewielkim czasie jej mocny aromat oraz uwielbia, wręcz ubóstwia nam się otwierać. Ale nie martwcie się, moi drodzy, znalazłem jeden niezawodny na to sposób. Oto i on. Tak, tak, gumka recepturka. Dokładnie. Co nam to daje? Szczelności nam co prawda nie zapewni większej, ale nie ma prawa nam się częściej już otwierać. Jak już tak ładnie zapakowałem, to teraz trzeba ją otworzyć, żeby przejść do środka. Chciałem wam pokazać, co ona w sobie tak naprawdę zawiera. A zawiera, zaczynając od barwy, jest ono rudo-brązowa, zmielenie dość sypkie i drobne. Natomiast po zażyciu czujemy małego barbarzyńcę miotającego się w naszym nosie, który potrafi dać nam naprawdę niezłego kopa na zachętę do życia. Jedna z mocniejszych tabak. Tak, tak, nie Red Bull, lecz Medyk wy wygrywa batalię mocy, za co ją oddanie cenię i potrafię się naprawdę długo utrzymać w naszym nosie. Istny mentol, wszędzie mentol, wszędzie w nosie mentol. Lecz nutki cytrusu niektórzy potrafią również się doszukać. Doskonale oczyszcza nasze nozdrza i troszkę z lekcji historii jest to jedna z najdłużej produkowanych tabak. Dzięki niemu tylko i wyłącznie mogę nagrać dzisiejszy materiał, ponieważ mam niestety okropny katar od jakichś dwóch dni, który mi doskwiera póki co. Jeśli ją sobie snafnę, od razu mi... Przepraszam, moi drodzy, za krótką przerwę, ale zima za oknem i katar mnie złapał. Więc musiałem go sobie zażyć, żebym mógł do was dalej mówić. Powracając, można go dostać za jakieś pięć góra siedem złotych. Z lekkim opóźnieniem, ale tak, tak, będzie recenzja Samola Gavita o smaku wanilii. Więc proszę śledzić mój kanał uważnie. Tradycyjnie zachęcam Was wszystkich do subskrybowania i życzę Wam zdrowych, a co najważniejsze spokojnych świąt oraz niezapomnianego roku. Pozdrawiam Was wszystkich. Trzymajcie się, cześć.